Let me take a selfie.
Let me take a selfie.
Jak ci się podoba w Norwidzie?
Atmosfera. Wydaje mi się, że jest spoko.
Do jakiej klasy?
Europejskiej i myślę jeszcze nad Politechniczną, ale raczej europejskiej.
Jak ci się podoba w Norwidzie?
Jest świetnie, świetna atmosfera, bardzo mi się podoba.
Jest okej, w porządku.
Do jakiej klasy?
Medyczna.
Szkoła jest bardzo fajna, mi się bardzo podoba. Jeśli miałbym do tej chodzić szkoły, to bym szedł.
Można potańczyć, poznać fajnych ludzi.
Jak podoba wam się nasza szkoła?
Bardzo świetna atmosfera, świetni uczniowie, idealnie.
Jak ci się podobają dziewczyny w naszej szkole? Wybierasz się tutaj?
Raczej tak.
Do jakiej klasy?
Europejska.
Wybierasz się do naszej szkoły?
No chętnie bym się dostał do tej szkoły, myślę, że mnie przyjmą.
Jaką klasę wybierzesz?
Politechniczną.
Do jakiej klasy chodzisz?
Do klasy humanistyczno-filmowej.
Do jakiej klasy?
Chyba do humana idę.
Jak podoba ci się nasza szkoła?
No, bardzo fajna, wszystko tutaj gra.
Ogólnie jest fajnie, podoba mi się sala gimnastyczna. Zwiedzałem jeszcze trochę klasy, są dobrze przystosowane do prowadzenia lekcji.
Wybierasz się tutaj do szkoły?
Jeszcze się waham, być może.
Jak ci się podoba w Norwidzie?
No dobrze.
Chodzę do tej szkoły i ta szkoła jest super. Jestem strasznie zadowolona.
Do jakiej klasy się wybierasz?
Do matematyczno-fizycznej.
Jak podoba ci się nasza szkoła?
Wspaniała, piękny budynek.
Do jakiej klasy?
Matwis.
Jak podoba ci się nasza szkoła?
No jest bardzo miło, przytulnie, fajnie jest.
Wybierasz się do tej szkoły?
Jeszcze nie wiem.
Do jakiej klasy?
Myślę nad matematyczno-fizycznym.
Myślisz, że tutaj będziesz chodzić?
Zastanowię się jeszcze nad tym.
Jak podoba ci się w Norwidzie?
Nie no, fajnie jest.
Przyjdziesz do nas?
Złożę na pewno podanie, nie wiem, czy się dostanę, a mam na tego nadzieję. Jeżeli będzie taka możliwość, to na pewno tutaj przyjdę.
Wybierasz się tutaj?
Planuję złożyć papiery.
Do jakiej klasy?
Matematyczno-fizycznej.
Wybierasz się tutaj?
Chyba tak.
Do jakiej klasy?
Chemicznej, tej nie wiem.
Jak podoba ci się nasza szkoła?
Bardzo.
Wybierasz się tutaj?
Tak.
Bardzo fajna atmosfera, fajni ludzie, nauczyciele też.
Do jakiej klasy?
Klasa medyczna.
No ogółem bardzo ciekawa szkoła, jest dużo możliwości. Ogółem przyjemnie.
Do jakiej klasy?
Matwis.
Europejskiej oczywiście.
Wybierasz się tutaj?
Na pewno.
Jak wrażenia po nowych uczniach, gimnazjalistach?
Ja jestem bardzo zadowolona z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że przybyło do nas bardzo wiele uczniów, chyba ze wszystkich szkół gimnazjalnych. A drugi powód jest taki, że pytałam opiekunów, co sądzą o imprezie i stwierdzili, że była bardzo dobrze przygotowana organizacyjnie.
Jak wrażenia po gimnazjalistach?
No super, byli zainteresowani naszym stoiskiem, konkursami, ale także pracownią Filmoteki Szkolnej. Słyszałam, że było wiele, wiele osób, także mam nadzieję, że przyjdą do nas do szkoły.
Myśli pani, że grono filmoteki wzrośnie?
No na to liczę, no przecież mamy takie plany. 14 zaczynamy miejską grę filmową, przygotowania. 30 będziemy szaleć po Krasnymstawie, a w lipcu projekt Kręćmy Film, także potrzebni są nowi ludzie.
Dziękuję.